Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Dzisiaj wydanie specjalne. Jest, dzisiejszy film jest kontynuacją filmu, na którym pokazywałem modele wagonów firmy BRAWA oraz lokomotywę T Y cztery. Dla przypomnienia chciałem pokazać model wagonu, wagonu cysterna, numer katalogowy czterdzieści dziewięć dwa trzy sześć. Chciałem pokazać, co się tak naprawdę stało ostatnio z tym modelem, czy właściwie co jemu było temu, temu modelowi, że nie można nim było pojechać na makiecie. No i właśnie na dzisiejszym filmie chciałem jakby ten temat wyjaśnić. No więc tak, rozpakuję ten model. Tak, ma, tak się, tak się prezentuje na, na makiecie. I y, udało się rozwiązać ten, ten temat. Udało się rozwiązać ten temat tak, że model może sobie jeździć na makiecie. W tej chwili włączę makietę. Makieta jest włączona, żeby nie było. Mam włączoną makietę. Ok. No i model, model się normalnie po, bez problemu porusza po makiecie. Tylko chwileczkę, ponieważ o, tak już musiałem mychę położyć na miejsce. No i tak, model bez problemu się toczy, nie robi żadnego zwarcia. A teraz co było z tym modelem? Żeby to pokazać, muszę Wam pokazać od spodu, jak ten model jest zbudowany. Także zapraszam do następnej sceny, gdzie pokażę, jak ten model od spodu wygląda. Tak, model wygląda w ten sposób, w ten, tak, tak wygląda, tak się prezentuje. Dlaczego robiło się zwarcie? Ktoś tam <laughs> mi na komentarzach napisał, że, że koła nie są izolowane. No niestety tutaj kupowałem model jak najbardziej w kontekście no, torów, gdzie jest zasilanie na dwa, na dwie szyny, a nie na trzy, więc jak najbardziej muszą być te koła izolowane. No i tutaj się okazało, że same, same koła są tutaj ok. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób to sprawdziłem. Ano po prostu postawiłem sobie samo koło na, na torze, puściłem, puściłem parę razy w jedną, w drugą stronę i nic się tu nie działo. To samo se sprawdziłem z drugim, z drugim kołem. Też je tutaj wyciągnąłem.
I też postawiłem sobie na torze. No i tak zastanawiałem się, co jest grane, że no jedno, jadą mi te koła, wszystko w porządku, a tu nagle robi się zwarcie. Zacząłem oglądać ten model tutaj od spodu, jak on wygląda. I co, co mnie zaskoczyło, to to, że ta część, na których trzyma się, trzymają się koła i toczą się, jest wykonane tutaj z tej części, ta część ta, o dokładnie ta, jest wykonana, może pokażę tutaj takim, o takim czymś pokażę, bo wiadomo, o czym mówię. O, o tym mówię. Ta część jest metalowa. Tutaj mamy tą część plastikową, tutaj całą. To cała ta część jest plastikowa, te wszystkie elementy są plastikowe, a ta część tutaj jest metalowa. To. I co tu było nie tak z tym elementem? Postaram się to Wam pokazać dokładnie, co to było nie tak. Okazało się, że nie wiem, czy to będzie widać dokładnie. Chyba nie za bardzo. Muszę sobie wziąć w takim razie jakąś taką lampkę podręczną, żeby Wam to pokazać. No i mam nadzieję, że się uda. O. No niestety nie. Też nie za bardzo. Może się uda, jak wezmę sobie telefon. Także za chwilę wracam w następnym, no w następnej scenie już z latarką. Tak, strasznie ciężko niestety jednocześnie kamerować i pokazywać od spodu, jak wygląda, i trzymać jeszcze jednocześnie latarkę. Tak, mam nadzieję, że teraz już będzie to widać. I teraz tak, tutaj proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o, o tą część tutaj. Mówię tutaj to, o, o tak widać. Nie, mam nadzieję, że widzicie. Tam taki przy tym, przy tym elemencie, który, na którym jest osadzone koło, jest takie tam właśnie przetarcie. To przetarcie pewnie wynika z tego, że tam się robiło zwarcie i właśnie też, też nie mógł wtedy ten model poprawnie jeździć po makiecie. No i niestety inne, może pokażę z drugiej strony, jak to wygląda tutaj elegancko, nie ma żadnego otarcia, jest ładnie, tylko zagięcie tutaj w tym miejscu, takie białe i jest poprawnie, a tutaj po drugiej stronie jest takie otarcia właśnie w tym miejscu koło, w momencie kiedy wagon szczególnie gdzieś tam po łukach jechał, po prostu dotykał, dotykał tego elementu metalowego, a ten element metalowy, jakby całość, całość jest tutaj połączone, więc powodował, że robił zwarcie z drugą częścią koła i koło zachowywało się, jakby było niezolowane. No i właściwie to racja, bo tak, tak się zachowywało to koło. No i postanowiłem właśnie tutaj coś z tym zrobić. Udało się na tyle ten mechanizm tam powyginać, tą blaszkę, na tyle mocno, żeby ten mechanizm się tutaj nie gibał, czy nie wsuwał się w lewo, w prawo. No i żeby ten, te koło trzymało się w jednym miejscu. Także mam nadzieję, że to widać tutaj, o, tutaj to otarcie to powodowało, że niestety model wcześniej nie mógł jeździć po makiecie. Także wyjaśniła się sprawa. Cieszę się, że tylko takie coś. Myślałem, że to będzie, będzie coś poważniejszego, ale tak powiedziałem, tutaj nagiąłem bardziej tą, tą część, tą część metalową. Zamontowałem z powrotem koło. Z powrotem zamontowałem tutaj tak, jak to było podobnie ściągane. Tak samo z powrotem zamontowałem. No i teraz koło już się nie, nie gibie na tyle mocno, że po łukach sobie radzi, przejeżdża bez problemu i nie robi już zwarcia. Także, tak jak powiedziałem, model bardzo ładnie się prezentuje. Już jest poprawiony, nie powoduje problemów i ładnie już jeździ po makiecie. A teraz spróbuję zrobić mały przejazd, żeby pokazać Wam, że można z tym wagonem już po makiecie jeździć. Także zapraszam do następnej sceny.
Tak, to był krótki przejazd wagonu z lokomotywą S M czterdzieści dwa. Tak było widać, wagon sobie poradził, na łukach wszystkich nie było nigdzie zwarcia. Zrobiłem właśnie jeden długi, jeden, jeden długi film z przejazdu po to, żeby właśnie pokazać, że wagon sobie poradził, że nie było to gdzieś jakieś taki, krótko mówiąc, ściema, że gdzieś tam kawałek jechał, kawałek nie. Zrobiłem jeden długi film właśnie, żeby pokazać, że wagon sobie radzi i już jest z nim wszystko w porządku. Także taki krótki dzisiaj film, właśnie wyjaśniający temat właśnie tego modelu wagonu. No i jak zwykle zapraszam Was na inne filmy, a dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć.